Witam serdecznie wszystkich hodowców oraz koleżanki hodowczynie. Z racji tego, że mamy nowy rok, życzę wszystkim dużo zdrowia na ten nowy rok, sukcesów w hodowli oraz sezonie lotowym. Jest dzisiaj u mnie gość Mariusz z firmy ALVANAEKO. Będziemy chcieli zaprezentować jeden produkt dla gołąbków i nie tylko dla gołąbków, dla ptactwa. Zaraz oddam tu głos Mariuszowi, który przedstawi, co to jest za produkt.
Okej, dziękuję bardzo. Już witam wszystkich hodowców. E, punkty, które odwiedziłem w całej Polsce. Myślę, że to jest zdecydowana większość e, takich licencjonowanych e, sklepów dla hodowców gołębi. E, no i właśnie dzisiaj jesteśmy z produktem e, wapniowym firmy ALVANAEKO, e, stricte e, przy, przystosowanym dla gołębi. E, może go stosować jak najbardziej dla, dla całego, że tak powiem, e, dla wszystkich ptaków, e, takich jak kury nioski, papugi, e, ptaki tropikalne. E, I powiemy tutaj o różnicy pomiędzy wapniami organicznymi, mineralnymi. E, też porównamy do wapnia z muszli ostryg. No i zaczynając tutaj od różnicy, jeżeli chodzi o wapń organiczny i mineralny, kredowy, potocznie mówiąc. Wapń mineralny ma to do siebie, że organizm potrzebuje włożyć energię, żeby przetworzyć go w formę wchłanialną i tutaj zależy od kondycji ptaka, czy jest w, że tak powiem, po lotach, czy po odpoczynku, po treningu i od tego zależy, w jakiej jest formie wchłanianie samego wapnia. I tutaj jeżeli chodzi o, o kredę, jeżeli chodzi o wapń organiczny, nasz alwanowski, to możemy powiedzieć, że jest to wchłaniane w stu procentach, bo jest to naturalny, organiczny właśnie wapń i taką ilość, jaką podamy zwierzęciu, mamy pewność, że zostanie wchłonięta, tak?
I nie obciąża to organizmu gołębia po locie, który jest zmęczony.
Zdecydowanie. Drugą ważną rzeczą i też porównaniem, jeżeli chodzi o składniki, tak, naszego wapnia, ponieważ na przykład jeżeli mówimy o wapniu pozyskiwanym z muszli ostryg, nie ma tam tylu pierwiastków wartości odżywczych, co w wapniu pozyskiwanego z przetworzonych skorupek jaj kurzych, ponieważ mamy tutaj selen, żelazo, jod, Dodatkowo mangan, magnez, więc cała gama produ- produktów, cała gama witamin, minerałów, które, że tak powiem, są niezbędne przez cały rok u gołębia.
Witamin.
Więc oprócz tego, że wspieramy układ kostny, szkieletowy naszego zwierzęcia, pomagamy mu jeszcze w, że tak powiem, całym procesie rozrodczym, czy pierzeniu, więc można go stosować praktycznie przez cały rok.
Okre-
Bardzo ważną cechą jest bezterminowość produktu. Tutaj podajemy pod filmem numer weterynaryjny. Produkt jest całkowicie bezterminowy, zamknięty szczelnie, w takiej formie może, że tak powiem, być przechowywany bez problemu. Wyprażony dwukrotnie, bez bakterii, bez mikrobów, salmonelli. To też jest bezpieczeństwo, gdzie nie możemy zapewnić i tak dalej, krusząc samemu po prostu skorupkę u siebie w domu.
Dużo właśnie hodowców stosuje pokruszone jaja, ale wiadomo, to nie jest przebadane, tam mogą być salmoneloza się może rozwijać i różne bakterie, nie jest to takie zdrowe jak tu ten przebadany produkt.
Sama ilość wilgoci nawet, która znajduje się w, w skorupce, w błonce, e, przechowywanie jej w sposób nieodpowiedni może zaszkodzić bardziej zwierzęciu niż e, tak naprawdę pomóc. Dobra. E, Dostarczanie wapnia w okresie lęgowym jest bardzo istotne, ponieważ wpływa na strukturę samej skorupki. My potwierdziliśmy wyniki na kurach nioskach, akurat jeżeli chodzi o budowę strukturalną samego, samej skorupki, jak i objętość jajka, tak? Więc tutaj mamy pewność, że zabezpieczamy akurat tą stronę.
Chodzi o to, że jajko jest dużo twardsze i dużo większe. I co jest ważne, przy takich starszych gołębiach, które już są tam wieloletnie, one mają takie słabsze skorupki. Ten produkt właśnie będzie odgrywał taką ważną rolę, że te gołębie będą miały twardą skorupkę, nie będą niszczyć tych jajek.
Tak jest. No, na, u kur niosek wychodziło właśnie, że y, niestety są tak eksploatowane w dzisiejszych czasach, że w tych ostatnich okresach e, te skorupki są praktycznie jak papier się zachowują, a tutaj wzmacniamy je i utrzymujemy takie samo, taką samą twardość praktycznie do samego końca, tak?
Tak samo przy wychowie pisklaków do dwóch tygodni yy, pisklaki potrzebują najwięcej wapnia, żeby się wchłonęło, bo wtedy jest budowany układ kostny.
I tutaj też dostarczanie tego pierwiastka jest e, niezwykle ważne. Warto również dodać, że tak jak w każdym sporcie wyczynowym, czy u ludzi, czy u zwierząt, kolagen odgrywa bardzo ważną rolę. Tutaj jeżeli chodzi o długie loty u gołębi, nawet sam trening obciąża nam stawy, więc dostarczanie tego kolagenu jest bardzo ważne. Tutaj mamy kolagen dostępny już w naszym wapniu. Oprócz pierwiastków takich jak właśnie selen, jod, molibden, siarka, to są wszystkie rzeczy, które odgrywają bardzo ważną, główną rolę praktycznie w życiu organizmów, jak i u gołębi. Więc mówimy o całym roku podawania, okres pierzenia, przygotowania do zawodów, lęgowy, więc tutaj można stosować nasz wapń bezpiecznie przez cały rok. Mamy dwie, dostęp, dwa, dwie dostępne wersje produktu. Gryz, czyli frakcja cztery milimetry Jest to frakcja przystosowana jak najbardziej właśnie do dziobania, bezpośrednio do podawania do paszy, bez żadnych lepików. I druga opcja jest to mączka, frakcja zero przecinek cztery milimetra i tutaj mówimy o dodatku takim. Wystarczy jakiś lepik typu, dokładnie, świetnie się wtedy przykleja
Zwilżyć jakiś olejkiem czosnkowym, czy, czy jakimś elektrolitem, fajnie się przykleja i fajnie wysusza w ogóle tą karmę.
do ziaren. Jeszcze możemy musimy powiedzieć o cenie. Cena na półkach w całej Polsce chcemy, żeby była utrzymana na poziomie dwudziestu jeden do dwudziestu dwóch złotych za kilowe opakowanie. Czy mąka, czy gryz, nie ma znaczenia, cena jest ta sama. A za trzystugramowe opakowanie cena detaliczna na półce jedenaście dwanaście złotych. Myślę, że jest odpowiednia. Co musimy powiedzieć, to co, co jest ważne dla e, większości przedsiębiorców w Polsce, wspieramy swój biznes, e, swoją gospodarkę, więc produkt jest w stu procentach polski. E, tak samo w dwa tysiące dziewiętnastym roku dostaliśmy Laur Eksperta, e, co jest wyznacznikiem jakości naszych produktów. E, wszystkie informacje dodatkowe, wiadomo, e, pod numerem telefonu, który znajduje się pod filmikiem. E, dokładnie.
Lub kontakt mailowy. Prześlemy ulotkę informacyjną, nawet na mojego maila możecie pisać, zawsze odeślę jakiś, jakąś broszurkę albo zadzwońcie po prostu i porozmawiamy.
Dokładnie. Jeżeli o czymś zapomnieliśmy, a na pewno, to zachęcamy do kontaktu. Do wszystkich sklepów nie zdążyłem jeszcze dotrzeć, choć mam to w planie. Do tych, w których jeszcze nie dotarłem, z ludźmi, z którymi się nie widziałem, zachęcam do kontaktu i zamawiania. Na pewno znajdzie się jakaś ciekawa promocja dla nowych sklepów, jak i dla wszystkich, które już produkt mają. Po prostu zadzwońcie, zapytajcie, powiemy co dalej. Produkt jest już dostępny w, w większości sklepów, jak wspomniałem, w całej Polsce. Tutaj u pana Marcina jak najbardziej zachęcamy do dokładnie rozmowy.
Zapraszam do zakupu. Numer do mnie znacie.
To na pewno.
Możecie napisać albo zadzwonić, jak tam wolicie.
Tam, gdzie jeszcze nie dotarłem, to zachęcam do kontaktu. Pod, pod filmem jest numer telefonu. Można się kontaktować z firmą bezpośrednio, wziąć numer do mnie, jeżeli chodzi o jakieś dokumenty, badania.
Dziękujemy wszystkim za uwagę, pozdrawiamy serdecznie i zapraszamy do zakupu.
I zachęcam do subskrybowania pod spodem. Dzięki.
Dzięki.